Dzień dobry, witam Was serdecznie w naszym dziale przyrodniczym. Rozpoczynamy cykl spotkań poświęcony naszym skrzydlatym sąsiadom. Dzisiejsze spotkanie będzie poświęcone ptakom pól i lasów. Przyjrzymy się kilku wybranym gatunkom i mam nadzieję, że po naszym wspólnym spotkaniu staniecie się ekspertami od rozpoznawania wybranych gatunków. Wśród gatunków ptaków, które najczęściej możemy spotkać podczas spaceru, na przykład w naszym przepięknym parku miejskim, są kosy. Na pewno widzieliście takiego ptaka, który ma czarne, przepięknie połyskujące pióra i żółty albo prawie pomarańczowy dziób. Jest to dosyć niedużym ptakiem, ale najbardziej zabawne i najbardziej charakterystyczne jest to, że zamiast fruwać, czego oczywiście spodziewamy się po ptakach, biega po trawniku w poszukiwaniu różnego rodzaju owadów, które bardzo sprawnie potrafi złapać. Jest niesłychanym śpiewakiem, niezrównanym. Jego niesłychanie dźwięczne, miłosne serenady rozbrzmiewają już od połowy kwietnia. Teraz Państwo kosowie są już bardzo zajęci. Trzeba przecież nakarmić pisklęta, których jest dosyć dużo w gniazdku. Bardzo podobny do kosa jest kolejny gatunek, dosyć popularny w naszym parku miejskim. Myślę o szpaku. Szpak to też czarny ptak, którego piórka zdobią przepiękne białe perełki. Sójka to średniej wielkości ptak, który rozmiarem przypomina gołębia, ale to, co ją wyróżnia, to przepiękne pióra. Chyba najbardziej charakterystyczne są niebieskie lusterka na skrzydłach. Czy wiecie, że sójka jest sprzymierzeńcem leśników? Uwielbia żołędzie. Potrafi te żołędzie magazynować i przenosić nawet kilka kilometrów. Oczywiście czasem je gubi. W związku z tym dzięki sójkom wyrastają piękne i majestatyczne dęby. Chyba najbardziej kolorowym ptakiem jest szczygieł. Zobaczcie, jego buzia wygląda tak, jakby zanurzył ciekawski dziób w puszce z czerwoną farbą. Ale pięknie wyglądają też te żółte lusterka na skrzydłach. W ogóle szczygły są bardzo wesołymi ptakami. Przepięknie śpiewają. Mają też swoje ulubione pożywienie. Czy wiecie, że najbardziej na świecie lubią jeść nasiona chwastów, ostu czy łopianu?
Kowalik to przepiękny ptak charakteryzujący się niebiesko-szarym grzbietem, żółtym brzuchem, białym gardłem i białymi policzkami, ale najbardziej intrygujące są te czarne paski na oczach. Budowniczym gniazda u państwa kowalików jest pani Kowalikowa. Podczas kiedy kowalik wyśpiewuje trele na gałęzi nieopodal, pani Kowalikowa dostosowuje otwór w dziupli do swoich niedużych rozmiarów, tak aby pisklęta były bezpieczne. Muruje z dużym zaangażowaniem wejście do dziupli, tak żeby właśnie było bezpiecznie. Mało tego, wygładza wewnątrz dziupli wszystkie ostre krawędzie, żeby młode kowaliki czuły się bezpiecznie. Sroki to naprawdę bardzo eleganckie ptaki. Połączenie czerni i bieli zawsze się obroni. Zobaczcie, jak pięknie mienią się te czarne piórka. Natomiast białe elementy ciała ptaka to tylko ramiona i brzuch. Czy wiecie, że sroki są bardzo wiernymi towarzyszami? Pary, które tworzą, są bardzo, bardzo stałe. Są też bardzo wesołe, bardzo ciekawskie i wyjątkowo inteligentne. Na koniec, moi drodzy, zadania. Mam nadzieję, że po naszym dzisiejszym spotkaniu będziecie uważnymi obserwatorami ptasiego świata. Do naszego dzisiejszego spotkania zostaną dołączone też kolorowanki. Wizerunek zięby i sroki. Mam nadzieję, że wyjdą Wam te rysunki znakomicie. I jeszcze jedno zadanie. Bardzo Was proszę o przygotowanie jadłospisu do ptasiej restauracji. Czy pamiętacie, że sójka jest wielką wielbicielką żołędzi, a kos osiąga mistrzostwo świata, jeśli chodzi o łapanie dżdżownic? Życzę Wam znakomitej zabawy i do zobaczenia.